Więc idę przed siebie. Jak widzicie, przede mną piękne widoki. Bieszczady są cudowne. Zima długa, ale jest niesamowite, aby doświadczać tego cudu natury, kiedy jest pokryta planeta Ziemia cała śniegiem dookoła. I dla mnie osobiście jest to czas, kiedy ja czuję taką wewnętrzną potrzebę bycia w sobie, odkrywania tych wierzeń o sobie, które już jestem gotowa odpuścić. I Wam, kochani, też życzę, aby ten czas zimy był czasem, w którym oddajecie to, co Wam nie służy, aby na wiosnę otworzyć się na to nowe, w lekkości bycia. Wysyłam Wam dużo miłości. Jeszcze spójrzcie na to słońce. Cudowne słońce. Kocham Was. Pa.